Witam wszystkich. Dziś, jak widać, tu jest wata. Tu styropian daję. Właściwie skończyłem. Mi się skończył styropian. To, co pozostało po ociepleniu. A że było tego sporo, po prostu położyłem na poddasze. Oczywiście, jak tu ktoś mi przypomniał, robię dla siebie, więc się nie śpieszę i robię dokładnie. Tu jeszcze nie obcięta pianka. Jeszcze wszystko takie sobie, jak widać właśnie. O. Na tyle mi starczyło styropianu. O. A resztę najprawdopodobniej o tam będzie wszystko robione z waty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O. Tu jeszcze, jeszcze coś do obcięcia, ale następny filmik będzie chyba, jak już wszystko zrobię. No, się trochę bałaganu narobiło. Powiem, że z waty gryzie w gardło, a ze styropianu dużo śmieci zostaje. I lata to normalnie wszędzie, wszędzie, gdzie tylko możliwe. Więc jak kto woli, albo się dusić, albo śmiecić sobie na poddaszu. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.